Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie już po tytule, zapraszam Was tym razem nie na vlogmasa, tylko na filmik, w którym pokażę Wam, co dostałam na święta w tym roku. Ogólnie mam nadzieję, że tutaj nie będzie jakoś mnóstwo hejtów przy tym filmiku, ponieważ wiem, że tego typu filmy właśnie spotykają się z dużą ilością hejtu, ale ja od razu na wstępie chcę zaznaczyć, że nie ma ten film na celu chwalenia się ani nic takiego, tylko po prostu myślę, że takie filmy są bardzo dużą dawką inspiracji dla osób, które nie wiedzą, co kupić swoim bliskim, na przykład na przyszły rok, także dlatego też taki film nagrywam. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i co, bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do prezentów. No i myślę, że najpierw zacznę od prezentu, który dostałam od moich rodziców, więc w sumie takim głównym prezentem, który od nich dostałam, jest mój nowy pokój, który w tym momencie jest już praktycznie skończony. Właśnie w nim w sumie nagrywam. Tylko zostało przywieźć meble, które będą, kiedy to nagrywam, za 2 dni już, więc posłuchajcie, możecie się niedługo spodziewać room touru. Ja osobiście zawsze chciałam mieć nowy pokój, pewnie dla niektórych to jest takie dziwne, no bo jednak jest to rzecz materialna i tak dalej, ale ja osobiście uwielbiam jakieś takie różne zmiany dotyczące wnętrz i po prostu mój stary pokój mi się już bardzo nie podobał, był taki różowy, dziecinny i trochę źle się w nim czułam. Cieszę się, że w końcu właśnie będę miała nowy i to jest taki główny prezent od moich rodziców. I od razu też chciałam Was przeprosić, jeżeli będzie echo, ale właśnie no nie mam na razie w moim pokoju żadnych mebli, więc jest to możliwe, że trochę echo będzie. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to jakoś bardzo przeszkadzało, aczkolwiek chciałam nagrać ten filmik już teraz, ponieważ trochę bez sensu, jak on się pojawi jakoś pod koniec na przykład stycznia. No, także to jest taki główny prezent, którego właśnie na razie Wam nie pokażę, tylko wyczekujcie na room tour, bo właśnie jeszcze nie przyszły mi meble. No ale oprócz tego dostałam również projektor gwiazd. Jeżeli jesteście ciekawi, to moi rodzice zamawiali go na Allegro, także tam go możecie znaleźć. Tak wygląda właśnie opakowanie. A tak wygląda sam projektor, więc tak się prezentuje. Ups. I tutaj właśnie jest kabel, podłączamy go do prądu oczywiście i oprócz tego, że jest to projektor, to tutaj mamy również takie głośniczki i można puszczać sobie muzykę, więc myślę, że bardzo fajnie, takie dwa w jednym. Teraz pewnie gdzieś na przebitkach zobaczycie, jak ten projektor wygląda. No, efekt jest naprawdę wspaniały, dosłownie taki kosmos. No świetnie, naprawdę. I jestem mega zadowolona z tego prezentu. Teraz jest to w ogóle bardzo, bardzo modne. Nie dziwię się, ponieważ daje naprawdę świetny efekt i jestem z tego prezentu bardzo zadowolona. Tam jest mnóstwo funkcji, na przykład możecie mieć jeden kolor albo połączyć sobie dwa i tak dalej. Ja osobiście moim ulubionym właśnie tym kolorem jest czerwony z niebieskim chyba, bo taki powstaje fajny różyk. Także właśnie taki projektor. Dodatkowo do tego projektoru mamy również pilocik. Tak wygląda pilot. No i teraz może przejdziemy do prezentu od mojej siostry, więc dostałam od niej taki szampon.
Tak on się prezentuje. Jest on z właśnie tej firmy. Ja ogólnie za bardzo pielęgnacją włosów się nie zajmuję, bardziej skupiam się na twarzy, jak mam być szczera. No i tutaj mamy 90% produktów naturalnych, w tym szamponie. Podobno pięknie pachnie, także właśnie jeszcze go nie testowałam, ale będę, także zobaczymy. I od mojej siostry dostałam również taką bransoletkę, ale nie zwykłą, ponieważ na tej bransoletce jest mój znak zodiaku, tak jakby. Ogólnie teraz znaki zodiaku są bardzo modne, ogólnie astrologia, dużo osób się tym interesuje, no i ja też, tak można powiedzieć. W sensie lubię o tym czytać, o różnych, wiecie, ascendentach, znakach księżycowych, słonecznych i ogólnie o tych wszystkich rzeczach związanych z astrologią, horoskopy. To jest właśnie to, co lubię czytać. Wiem, że niektórzy uważają, że to nie jest prawda i tak dalej. Oczywiście szanuję każdego zdanie. Ja osobiście po prostu lubię sobie tak hobbystycznie o tym czytać. No i moja siostra to zauważyła i właśnie kupiła mi taki fajny, spersonalizowany prezent. Tak to wygląda. To jest, posłuchajcie, właśnie jak wcześniej wspomniałam, bransoletka. Mój znak zodiaku słoneczny to jest właśnie rak, więc już to otwieram, bo to było tak ładnie zapakowane. O! I to jest o, w ten sposób, tutaj mamy taki napis, zobaczcie, na tym drewnie. I to się tak otwiera. I tutaj mamy taką karteczkę. W Twojej bransoletce umieściliśmy kamień naturalny, bo tam właśnie z tego co wiem, co mi moja siostra mówiła, na tej stronie, na której ona zamawiała tę bransoletkę, można było wybrać kamień, bo tam jest taki kamyczek mały w tej bransoletce, zresztą zaraz Wam pokażę. I ja mam kamień prawdy, harmonii i inspiracji. No i te właściwości nie będę Wam czytać, bo pewnie nie każdego to interesuje. Tak wygląda ta bransoletka. I ona jest, posłuchajcie, robiona ręcznie. Wydaje mi się, że jest to produkt polski. I tak się prezentuje. Nie wiem, jak Wam to pokazać. Więc właśnie jest z takich koralików. I tutaj właśnie jest mój znak. No i teraz przechodzimy do prezentu od mojej przyjaciółki. Od niej, posłuchajcie, dostałam taki kominek. Tak się prezentuje, zobaczcie. Ja ogólnie chciałam kominek, bo nigdy nie miałam, a po prostu myślę, że z uwagi na to, że właśnie mam teraz remont pokoju, no to na pewno się przyda. Ma on takie czarne kropeczki, tutaj takie dodatki troszeczkę złote, no i właśnie taki. I dodatkowo do niego dostałam tea lighty. Tak one wyglądają i mają zapach jaśminu, o ile się nie mylę, w sensie, no bardzo mi to pachnie jaśminem, pewnie to jest coś innego, ale przepięknie pachną, takie różowe, żeby właśnie pasowały mi do pokoju, bo ja będę miała pokój taki biało-szaro-różowy, w sensie dodatki będą różowe, bo bardzo lubię ten kolor. Dodatkowo tutaj do tego kominka dostałam olejek zapachowy, właściwie to dwa, cynamonowy i pomarańczowy, tak wyglądają, wiecie, zamiast wosków, ale osobiście właśnie chcę sobie jeszcze zamówić woski Na Cocolicie widziałam. Takie ładne, już sobie nawet powybierałam, także właśnie niedługo pewnie złożę zamówienie, ale takie woski też bardzo fajne, takie typowo świąteczne, tym bardziej ten cynamonowy. Od mojej przyjaciółki dostałam również kolejną ozdobę do pokoju, czyli jest to taka malutka skarbonka w świnkę. Zobaczcie, jaka słodka, no bardzo mi się podoba. I myślę, że właśnie będę sobie tutaj jakieś takie drobne dawała i bardzo ładnie wygląda. Właśnie sobie postawię, myślę, na taką półkę ścienną i tak będzie sobie stała i zbierała pieniążki. Kolejny prezent od mojej przyjaciółki to jest taki talerz, ale posłuchajcie, można go używać również jako taką podstawkę, czy to do tego kominka, czy to właśnie do tej świnki. I myślę, że to będzie bardzo fajnie wyglądało, tym bardziej, że on jest taki różowy, więc bardzo fajnie będzie pasował. Tutaj te obrzeża ma takie srebrne. Kolejny prezent jest to rzecz z Sinsaya, tak się prezentuje. I posłuchajcie, jest to taki, jak to powiedzieć, taki miś, który chroni kabel od telefonu, mianowicie ładowarkę. Zakładamy go sobie na ładowarkę, tak żeby ona nam się, wiecie, nie łamała, nie wyginała na różne strony. I ogólnie ja o tym słyszałam już dawno, dawno to już chciałam mieć. Nawet nie wiedziałam, że jest to dostępne w Sinsayu. I jest to w ogóle bardzo słodkie, a zarazem bardzo przydatne, także jestem mega zadowolona i na pewno będę używać. Oczywiście nie obyłoby się również bez skarpetek, również z Sinsaya. Takie dostałam typowo świąteczne i tutaj mamy właśnie w pingwinka i w takie gwiazdeczki. Bardzo fajnie, ja ogólnie jestem miłośniczką skarpet takich długich, ponieważ mi jest zawsze właśnie zimno, jak jest zima czy jesień, także na pewno będę właśnie nosić. No i posłuchajcie, jeżeli chodzi o takie zwykłe prezenty, to tyle. Ja w tym roku bardziej dostałam pieniążki od rodziny, no bo wiecie jak to jest, są czasy jakie są i ciężko było jakieś prezenty kupić. Także pieniędzy Wam nie będę tutaj pokazywać, ale dostałam też czekolady, dużo słodyczy, ale posłuchajcie, ja już praktycznie wszystko zjadłam i tutaj jest to, co się uchowało, więc no trochę wstyd. Ale tak, dostałam czekoladę taką jakąś tam, nie wiem, ona jest chyba kawowa. Dostałam również, posłuchajcie, czekoladki z Niemiec, także coś ciekawego. Tak wyglądają, więc one są dosyć duże i posłuchajcie, ja już je jadłam, nawet widać. I one smakują dosłownie jak Toffifee, normalne polskie, tylko po prostu są większe i mają kształt takich gwiazdek. Dostałam również czekoladę taką dużą z Milki, którą też już zapoczęłam. Patrzcie, ile zjadłam. No to jest silniejsze ode mnie, taką dużą właśnie, też bardzo dobra. No i posłuchajcie, jeżeli chodzi o ten filmik, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Możecie napisać w komentarzu, co Wy dostaliście na święta w tym roku. Jestem bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe, które zawsze są podane w opisie. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!